Co to będzie, co to będzie z tą naszą Polską? Polacy wciąż pod zaborem, pod caratem rosyjskim. Powstanie przegrane. Czy nasz naród naprawdę nie jest już nic w stanie zrobić? Nie mam pojęcia, co ja mógłbym zrobić. A może coś napiszę? Tak, przecież jam jest poetą, jam jest twórcą. Napiszę coś takiego, co sprawi, że im wszystkim szczęki opadną z wrażenia. A w szczególności temu idiocie, co ubiera się jak jakiś pacan. Ja już mu pokażę. To będzie moja wielka poema. Akcja będzie rozgrywać się w klasztorze ojców bazylianów, które będzie więzieniem.
Czy wy widzieliście te okropne warunki? To co Stalin zgotowuje dla nas cara i pan senator. Te kibitki kierujące się na Syberię. Nie może tak być. Jedyne, co możemy teraz zrobić, to poświęcić się.
Tak, to prawda. Nowiny same złe. Dzisiaj widziałem kolejne kibitki, chyba z dwadzieścia. Oczywiście na Sybir. Podobno studenci zaczęli.
I tak rozmawiają o złych warunkach, prześladowaniach, aż nagle.
Lecz cóż to? Konrad cicho zasępiony siedzi, jakby odliczał swoje grzechy do spowiedzi. Konradzie, patrzcie, zbladnął. Znowu się czerwieni. Czy on słaby?
Pieśń ma była już w grobie, już chłodna. Krew poczuła, spod ziemi wygląda. I jak upiór powstaje krwi głodna. I krwi żąda, krwi żąda, krwi żąda.
Tak zemsta, zemsta, zemsta na wroga. Z Bogiem i choćby mimo Boga.
I pieśń mówi, ja pójdę wieczorem, naprzód braci, rodaków gryźć muszę. Komu tylko zapuszczę kły w duszę, ten jak ja musi zostać upiorem.
Tak zemsta, zemsta, zemsta na wroga. Z Bogiem i choćby mimo Boga.
Jak on okropnie patrzy, to jest pieśń szatańska.
Wznoszę się, lecę, tam, na szczyt opoki, już nad plemienie człowiecze, między proroki. Już widno, jasno, z góry na ludy spozieram. Tam, na dole. Patrz, patrz, przyszłe wypadki i następne lata, jak drobne ptaki, gdy orła postrzegą. Mnie! Orła na niebie. Lecz cóż to? Jaki ptak powstał i roztacza pióra, zasłonił wszystkich, okiem nie wyzywa, skrzydła ma czarne jak burzliwa chmura i niebo całe zakrywa.
O czym on bredzi? Co on mówi? Zostawcie go! Konrad sam, sam jeden w celi.
Samotność. Cóż po ludziach? Czym śpiewa cali? Ty Boże, Ty natura, dajcie posłuchanie. Godna to was muzyka i godne śpiewanie, ja mistrz.
Boga natury godne takie pienie. Pieśń to wielka, pieśń tworzenie. Taka pieśń jest siła, dzielność. Taka pieśń jest nieśmiertelność. Ja nieśmiertelność czuję, nieśmiertelność tworzę. Cóż ty większego mogłeś zrobić, Boże? Ja kocham cały naród. Objąłem w ramiona wszystkie jego przeszłe i przyszłe pokolenia. Przycisnąłem tu, do łona. Ja chcę czuciem rządzić, które jest we mnie. Rządzić jak ty! Zawsze i tajemnie. A jeżeli się sprzeciwią, niech cierpią i przepadną. Daj mi rząd dusz! Milczysz. Milczysz. Kłamca to ciebie nazwał miłością. Ty jesteś tylko mądrością. Nazywam się Milion, bo za miliony kocham i cierpię katusze. Odezwij się, bo strzelę przeciw twej naturze. Jeśli jej w gruzy nie zburzę, ten głos, który z pokoleń pójdzie w pokolenia, krzyknę, żeś ty nie ojcem świata, ale...
Panie, czymże naprzed twoim obliczem, ale gdym ja tobie swą nicość wyspowiadał, ja proch będę z panem gadał. Co widzę? Długie, białe, dróg krzyżowych biegi, drogi długie, puszcze, śniegi. Na trybunał tam zgraja niewinnego wciąga. Krzyczą, Gal, Gal, Gal sądzić będzie.
Finis Polonie!
Lecz cóż to? On zerwał kajdany, na niego wyrok wydany. On wolny z krwi matki obcej, krył jego dawne bohatery, a imię jego będzie czterdzieści cztery.
czterdzieści cztery! W śnie przedstawia jasno postać senatora.
Pismo to dla mnie. Reskrypt jego carskiej mości. Własnoręczny. Ha, rubli sto tysięcy. Order, lokaj przypnij tu, tytuł książęcy. Nienawidzą mnie wszyscy. Kłaniają się, boją. Senator w łasce, w łasce, w łasce, w łasce. Ach, niech umrę, niech umrę wśród tego szemrania, jak wśród nałożnic mojego łaskotania. Każdy się kłania, jestem duszą zebrania. O rozkoszy umieram, z rozkoszy umieram. Te szmery, ach, to świerszcze wlazły mi w ucho. Moje ucho, moje ucho, jaki okropny szmer. Śmiechy, wrzaski, senator wypadł z łaski, z łaski, z łaski.
Wypadł z łaski.
W kolejnej scenie przedstawię kontrasty społeczeństwa. Jesteśmy w salonie warszawskim.
Widzicie tamtych? Wstydzą się nas, nawet nie rozmawiają po polsku.
Interesuje nasz kraj, nasza sytuacja. Poddają się caratowi.
Tak, to my stajemy po stronie tych walczących o wolną, niepodległą.
Damy chwałą Walenowo-Sulcowa. Toż to zdrada.
No i trzeba spojrzeć prawdzie w oczy. Nasz naród jak lawa, z wierzchu zimna i twarda, sucha i plugawa, lecz wewnętrznego ognia i sto lat nie wyziębi. Trwajmy na tę skorupę i stąpmy do głębi.
No i to właśnie, moi drodzy Państwo, były dziady drezdeńskie. Mam nadzieję, że pomoże to nam, Polakom, w końcu obalić carat, wyzwolić nasz kraj.